Wyjątkowo w tym dniu się nie klei. Trzy, dwa, jeden! Poszło! trzysta sześćdziesiąt pięć dni e, i dużo i mało. E, z punktu widzenia przygotowań e, wiemy, że mamy ponad sto sześćdziesiąt różnego rodzaju zadań do e, zgrania e, od organizacji meczów na halach, przez organizację całej logistyki poza halami, przez w końcu uruchomienie sprzedaży biletów. Ta sprzedaż biletów ruszy e, na przełomie kwietnia, maja. Potem bardzo ważne wydarzenie, czerwiec, oficjalne losowanie, podczas którego poznamy, jakie drużyny do Polski przyjadą, jaka to będzie ta najlepsza szesnastka podczas Mistrzostw Europy w Polsce.
Przygotowania do Mistrzostw Europy w piłce ręcznej już trwają dość jakiś czas, tak więc mamy pewne sprawy, a większość dogranych. To nie tylko jest oczekiwanie na Mistrzostwa Europy w piłce ręcznej, ale i również to jest cała seria różnych działań promocyjnych czy promujących piłkę ręczną w naszym mieście.
Chcemy, żeby Mistrzostwa Europy były także takim, powiedziałbym, pozytywnym bodźcem do uprawiania sportu ogólnie, a w tym w szczególności do popularyzacji piłki ręcznej.
Wreszcie mamy tą pozycję miasta liderującego w imprezach sportowych, ważnych imprezach sportowych. No mamy taki potencjał, który warto wykorzystywać, który warto wykorzystać i to się dzieje i mam nadzieję, że tak będzie cały czas.
Bądźmy od dzisiaj pozytywnymi ambasadorami Mistrzostw Europy w piłce ręcznej w Katowicach. Każdy, kto będzie przechodził właśnie tu w Katowicach, będzie mógł spojrzeć, ile jeszcze dni do tego fajnego, dobrego wydarzenia. Ale także akurat tak się składa, że rozpoczynają się Mistrzostwa Świata w Katarze z udziałem polskiej reprezentacji, gdzie te mistrzostwa też mają dosyć ważny wymiar w kontekście naszych przygotowań. To dobry wynik albo dobra gra, pozytywna gra polskich reprezentantów, no też będzie nam pomagała w tych, w tym, w tych przygotowaniach. A dzieciaki, maskotka, no to jest pewien symbol właśnie tego, że my nie chcemy tych mistrzostw jakby zamknąć do hal podczas turnieju, tylko chcemy, żeby te mistrzostwa były fajną okazją do i promocji miasta, i pokazywania tego, co się w miastach dobrego dzieje w Europie. Za chwilę będziemy o tym też mówili za granicą. I do promocji takiego, powiedziałbym, zdrowego, fajnego trybu życia, bo to w końcu też o to chodzi, żeby mistrzostwa były pewnym impulsem do dobrych, dobrych zmian W naszych zachowaniach. I to myślę dzisiaj też mieliśmy okazję tak troszeczkę poczuć podczas ładnego dnia w Katowicach.
I tak za trzysta sześćdziesiąt pięć dni będziemy witać wszystkich naszych znamienitych gości, którzy przyjadą na tą największą imprezę rangi europejskiej w Polsce w dwa tysiące szesnastym roku.